Gdy ruszyć chcesz w najdalszą z dróg, tam gdzie nie sięga wzrok, musisz wziąć oddech i zrobić pierwszy krok. Choć w sercu lęk, nie cofaj się, tylko tak warto żyć. W chmurach gdzieś lśni twój szczyt. Odważ się i
Witam Was w nowym vlogu. Słuchajcie, zaczynam weekend. Ten weekend taki, który najbardziej lubię, w tym sensie, że miałam na pierwszą zmianę, więc skończyłam wczoraj w piątek o drugiej, więc już dłuższy weekend i mega się cieszę. Słuchajcie, bo chciałam Wam pokazać, bo w ostatnim vlogu pokazywałam Wam, że pokazywałam Wam, że byłam w Factory w Ziai i dostałam dużo próbek, tak? I powiedziałam Wam, że jak jakieś będą fajne, sprawdzone, to Wam pokażę. I zobaczcie, w tle słyszycie pralkę, sorry, ale wiecie, zaczynam porządki wiosenne, bo wiosnę już mamy i ten weekend jest piękny. Dzisiaj jest sobota, jutro mam zamiar mm, gdzieś w teren wyruszyć, ale słuchajcie, ten Glam Skin to jest woda, skóra, przełom w pielęgnacji suchej skóry, rozświetlający krem na, na dzień, głęboko nawilżający. Ja mam tą taką mgiełkę też tą z tej, y, tak, Gdan Skin, taka niebieska, która pachnie, y, słuchajcie, jak y, Ta, no, Dolce Gabbana Blue. To mi bardzo przypomina. Jeszcze trochę jej mam. Bardzo ją lubię. O, widzicie? To jest z tej serii. Więc może do światła pójdziemy. Cześć, Ginek! O, jeszcze ją trochę mam. I ją praktycznie traktuję jako taka mgiełka odświeżająca. Ona jest też do twarzy i ona pachnie dosłownie, przypomina mi zapach Dolce Gabbana Blue. I jak byłam w Ziai ostatnio, to właśnie dostałam mnóstwo próbeczek i między innymi właśnie ten krem, czyli z tej serii. I jest mega. Teraz go mam. Sam mam ten krem. Jeszcze nic nie nakładałam, żadnego podkładu, nic. Zobaczcie, jak ładnie w ogóle rozświetla buzię, nawilża. Jest bardzo fajny, taki gęsty i miękki. Naprawdę, zobaczcie. Nie pach, może troszeczkę pachnie, przypomina właśnie ten zapach, ale no jest rewelacyjny, słuchajcie, więc następnym razem, jak będę w Ziai, to sobie kupię ten krem, bo no pięknie, zobaczcie, bardzo ładnie w ogóle nawilżył mi y, y, skórę i on ma tutaj piętnaście S P F, więc w miarę akurat no, na to wiosenne słońce fajny, taki nie za duży ten y, filtr i taki, Jezu, tak ładnie, widzicie? I ona tak błyszczy, ale nie jest właśnie, to jest taki fajny blask, bo to nie jest, że to jest tłuste, tylko właśnie, że... Włączyłam to radio? Nie. E, wyłączyłam? Tak. E, tylko właśnie blask, także sprawdziłam już jedne próbki, więc Wam wspominam, bo na pewno właśnie kupię sobie ten krem, bo bardzo mi się podoba i myślę, że będę, będzie właśnie świetnym, e, wiecie, takim podkładem, znaczy podkładem, bazą, a w ogóle nawet jako teraz nawet nie potrzebuję specjalnie, zwłaszcza teraz, ale tak fajnie właśnie obudziłam się i fajne właśnie takie odświeżenie. Słuchajcie, no w ostatnim vlogu wspominałam Wam właśnie, że moi rodzice przyjechali, że byłam z mamą w szpitalu u cioci, no i ciocia zmarła tak w pierwszy dzień wiosny tak naprawdę. Więc mama zdążyła i ja pożegnać się z nią. Jeszcze widzieliśmy ją, także to jest magiczne i za to w ogóle dziękuję. I z tego się mega cieszę, że po prostu spędziliśmy chwilę tak rodzinnie i tak po prostu tak żegnając osobę, która jest właściwie już duszą, energią na innym świecie, w innej rzeczywistości, a ciało jeszcze było podtrzymywane przez tak maszyny. Także to tylko było ciało, które pompowało, którym, gdzie krew i oddychanie, to wszystko robiły maszyny. Duszy już tam nie było. Odeszła, pogrzeb jest w środę, więc Teraz jak do pracy wyruszam, to będzie druga zmiana i a pogrzeb jest o czternastej, więc ja pracę zaczynam od czternastej, więc na środę sobie wezmę urlop po prostu, żeby mieć spokojną głowę, tak, i nie kombinować. Zresztą nie mam zamiaru, to będzie czas z rodziną. Spotkam się z moim bratem ciotecznym, którego dawno nie widziałam, a który ma córeczkę, nie wiem, możecie, tutaj Wam podlinkuję, jest na moim kanale filmik, kiedy są imieniny mojej mamy i tam możecie między innymi zobaczyć, byliśmy wtedy w restauracji, już nie pamiętam jak ta restauracja, a w Kredensie, w Kredensie i są tam przebitki z tego kredensu i tam właśnie jest moja ciocia, to jest właśnie siostra mojej mamy i moja chrzestna. Jest tam ciocia i właśnie opijamy jakby dziewczynę, pierwszą dziewczynę w naszej rodzinie, tak? Bo ja mam samych braci. No i mojemu bratu ciotecznemu urodziła się córeczka i opijaliśmy właśnie jej zdrowe, a, zdrowie, a ja nie miałam okazji e, widzieć jej, bo no szczerze mówiąc nie ma to co ukrywać, ja nie utrzymuję kontaktu z moim bratem ciotecznym. Te kontakty się urwały. Dlaczego i jak, no to wiecie, to są rodzinne sprawy, tematy i nie mam zamiaru ich poruszać, bo to nie dotyczy tylko mnie, tak? Ale i drugich osób, więc no to jest jakby, to nie jest publiczne. Ale no widzicie, wesela, jak to mówią, wesela, pogrzeby, chrzciny często na nowo scalają rodziny albo po prostu dzięki temu powodują, że rodzina ma szansę się znowu spotkać. I to jest właśnie taka szansa. Będzie ta konsulacja? No takie poczęstunek, tak, po pogrzebie, więc chcę, żeby ta środa była rodzinna, klimatyczna i jest też magiczna. Możecie na to różnie patrzeć, ale to jest moim zdaniem właśnie narodziny i pogrzeb to są magiczne sprawy, które wydarzają się raz w życiu, nie ma powtórek, nie można tego zagrać jeszcze raz. Tak jak ślub, wesela, możecie wiele razy przechodzić, tak? Ale narodzin i śmierci tylko raz jest nam dane e, takie imprezy, na takich imprezach być. Mm, I tyle. Może się to zdarzyć, tak? E, Chodzi mi o to, że na takich imprezach być w sensie właśnie takim gościem, tak? Bo takie imprezy, takie imprezy nieraz się wydarzają w naszym życiu, w tym sensie, że dotykają osoby tak obok nas, a w końcu i nas. Także tak się chciałam odezwać, zaczynam weekend, na pewno się odezwę, myślę, że na pewno się odezwę jutro. Teraz ogarniam mieszkanie, no i tak jak mówię, druga zmiana, w środę biorę, na środę biorę urlop na rodzinny czas, na pożegnanie, na spotkanie i pożegnanie. No i tyle. Powiem Wam, że ta wiosna jest piękna. Akurat zeszły weekend był słaby, taki pochmurny, śniegowy, jeszcze to wszystko się organizowało, a dzisiaj jest naprawdę piękne słońce i aż człowiek żyje, więc ruszam. Ruszam do boju, żeby ogarnąć mieszkanie, bo przez cały tydzień, powiem Wam szczerze, że nie miałam zbytnio czasu. Ta pierwsza e, zmiana jakby tak e, jest fajna, ale mm, wystarczy tylko właśnie, no, że w tamtym tygodniu jeździłam do szpitala, znaczy jeździłam, raz byłam, tak, ale i inne rzeczy tam załatwiałam, więc y, dość wcześnie się kładłam spać i tak, ale też starałam się dla Was kręcić, więc widzieliście na pewno poprzedniego vloga, więc sporo się też działo. A teraz ruszam do przyziemnego sprzątania, które też relaksuje, powiem Wam. Ruch naprawdę y, męczy, ale daje w zamian endorfiny i takiego powera do dalszego dnia. Tym bardziej, że te dni coraz dłuższe, widniejsze, więc naprawdę perspektywa takiej soboty, niedzieli. I jeszcze, wiecie, w poniedziałek idę na drugą do pracy, tak, więc to taki w niedzielę mogę dłużej właśnie, dlatego chcę gdzieś w teren ruszyć, żeby trochę pooddychać powietrzem i w ogóle właśnie mogę sobie zrobić taką dłuższą niedzielę, bo nie muszę wcześniej iść spać, tak, nie muszę rano wstawać, bo dopiero na drugą idę do pracy. Z... Widzimy się za chwilę. Słuchajcie, będę schodzić z tej górki. Jest dość stromo. Zobaczymy, czy damy radę. Tu jest crossfit, jeżdżą na motorach crossfitowych. Testują samochody terenowe. No i ja teraz będę się turlać z tej piaszczystej górki. Robicie. Jest grubo.
Oddech i Zrobić pierwszy krok. Choć w sercu lęk, nie cofaj się, tylko tak warto żyć. W chmurach gdzieś lśni twój szczyt. Odważ się i idź. Świat kocha tych, co śmiało idą pod wiatr w nieznaną dal. Gdy ruszyć chcesz w najdalszą z dróg, tam gdzie nie, gdzie nie sięga wzrok, musisz wziąć oddech i zrobić krok. Gdy ruszyć chcesz w tę najdalszą z dróg, tam gdzie nie sięga wzrok, musisz wziąć oddech i zrobić krok. Kiedy ruszyć chcesz.